Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dziś Wam pokażę, jak zrobić rybę. A więc będzie potrzebny nam marker i kartka. Zaczynamy. Na początek kartkę składamy tak i zaginamy. Następnie bierzemy tutaj z rogu tak i zaginamy. No i mamy. Następnie więc rysujemy oko. Następnie rysujemy uśmiech. A więc to tyle w tym odcinku. Tak wygląda nasza ryba. I dziękuję za obejrzenie tego odcinka.